Drogi Mikołaju, pod choinkę chciałabym dostać crusha i chciałabym schudnąć z ud i z, i z brzucha bez trzymania diety. Byłam grzeczna. Cześć Dziopa, a ty co? Dalej wierzysz w świętego Mikołaja? No ale jakby go nie było, to ciekawe, skąd bym miała co roku prezenty pod choinką. Zacznij myśleć. Coś ty to popisała, pokaż to. Napisałam tylko dwa życzenia. Popatrz. <laughs> Mikołaj w tym roku będzie miał przedupcone. Madzia, ja ci coś dam na te Mikołajki, bo jak Mikołaj zobaczy taką listę, to chłop zwariuje. Madzia, na początku drogi warto liczyć kalorie, bo się dowiesz, co ile ma kalorii, co możesz jeść w takiej ilości, co możesz jeść w takiej ilości. Naprawdę jest to fajne, ale potem to już nie licz tych kalorii, jak się nauczysz, bo zwariujesz. Słuchaj, podam ci takie tipy, dzięki którym redukcja będzie przyjemniejsza. Dziopa, używaj takich małych sztućców, małych miseczek. Będzie ci się wydawało, że jesz nie wiadomo ile. Jedz więcej białka, będziesz mieć większe uczucie sytości. Pij minimum dwa litry wody dziennie. Jedz więcej warzyw, dzięki czemu twoje posiłki będą bardziej objętościowe i wykonuj spontaniczną aktywność.
A, a co z Mikołajem? Bo ja już wiem, jak schudnąć. Co jak nie przyjdzie, zapomnie o mnie przez ciebie.
Madzia, Mikołaj ma teraz poważniejsze zadanie. On musi sprowadzić tu twojego crusha.